Dzień dobry. A teraz zacznę po prostu z grubej rury, więc się trzymajcie stołków i tak dalej, blatów czy czego tamtego. Jak jesteście w pracy, trzymajcie się smartfona. Kościelny nakaz na nowy rok. Po zabawie sylwestrowej trzeba pójść do kościoła, przypomina rzecznik Konferencji Episkopatu Polski. Kościelne władze wyjaśniają, że nowy rok przypada Świętej Bożej Rodzicielki, a jest to święto tak zwane nakazane. I wierni są zobowiązani także do powstrzymania się od wykonywania zajęć, które utrudniają oddawanie czci Bogu oraz korzystania z, należy, z należnego odpoczynku. I wtedy się dostaje odpust zupełny tego pierwszego stycznia i tak dalej, o i tak dalej. Ja wam powiem tak, ludzie normalnie pracują cały rok, czekają cały rok na ten Sylwester, żeby sobie postrzelać ten, żeby sobie wypić, bo, bo są fajne promocje na alkohol i w ogóle ma się dobry czas. A tu nagle za kilka godzin po tym wszystkim każą ci iść do smętnego kościoła i jakieś tam odpusty i tak dalej, i tak dalej. No co, co, co to w ogóle ma być? No, człowiek jest skacowany, tutaj głodny, chce, chce sobie poleżeć do jedenastej, bo to jest dzień, dzień wolny, yy, bo wierzy na następny dzień. Tak ja mówię o takim normalnym człowieku, tak jak ja albo wy, nie? Że, że chce sobie iść do pracy, no że chce, musi, musi iść do pracy tego drugiego stycznia i już zaczyna nowy rok i tak dalej, a tu każą ci jeszcze iść do kościoła i oczywiście w czasie, czasie mszy przyjdzie sobie koleś z wielką tacą i, no i najlepiej by było, jakbyś wrzucił tam pieniądze, tak? A to, że tam dostaniesz jakiś tam odpust czy coś tam, to, to już tam okej, to już jest tam, że tak powiem, gratis, nie? No. O to w tym chodzi. Nie, a ja wam mówię, że nie musicie, nie ma żadnego nakazu, bo jakiś tam sobie koleś y, z wyższych y, tych powiedział, że tam jest nakaz, że to tamtego, tamtego. Nie, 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 nie. Ja wam mówię, że nie musicie. Możecie sobie iść do kościoła, kiedy chcecie. Nie musi być to nawet niedziela, tak? Bo jak wiadomo, niby Bóg jest wszędzie, tak? Więc niekoniecznie musi być też w niedzielę. Może być też w środę, może być w czwartek. Sobie idźcie w piątek do kościoła. A musicie być na tej całej mszy? Oczywiście, że nie musicie. Możecie sobie iść do kościoła, wzmówić sobie jakąś tam swoją ulubioną modlitwę i, i sobie wyjść. No i już. Nie musicie być, być na tej całej mszy, gdzie, gdzie zbierają te pieniądze, tak? I sobie nucić te ich smutne yy, śpiewy i tak dalej. Nie musicie.